Witam serdecznie na kanale For Life Tech T V. Dziś zajmiemy się materiałami budowlanymi, jak i ich rosnącymi cenami. Z racji wykonywanego zawodu obiektywnie spojrzę oczami wykonawcy, jak i inwestora. Co o tym wszystkim myślę, co zaobserwowałem i jakie mam swoje zdanie. Dlaczego tak się dzieje i czy ceny będą spadać. Co ma wpływ na rosnące ceny materiałów budowlanych oraz porównam ceny z początku dwa tysiące dwudziestego roku do obecnych. Co zdrożało najbardziej, a co najmniej? Czy dalej będzie tak drogo? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Mamy jesień. I pomimo iż sezon budowlany, chodzi mi tu o surową budowę domów, pomału się kończy, to jednak w branży budowlanej dalej panuje duży ruch, który napędzają między innymi programy dofinansowania termomodernizacji domu, inwestycji w fotowoltaikę i tym podobnych. Pojawiają się problemy z wycenami prac budowlanych, ponieważ kosztorys zrobiony kilka miesięcy temu w tej chwili będzie nieaktualny. Wraz ze wzrostem ceny materiałów budowlanych wzrosną ceny domów i mieszkań, ponieważ coraz częściej dzieje się tak, że materiały budowlane zaczynają stanowić ponad pięćdziesiąt procent kosztów inwestycji. W tej sytuacji firmy budowlane czy po prostu hurtownie, zwłaszcza te największe, zaczynają kupować materiały na zapas, co może dalej nakręcać wzrost cen. Firmy dysponujące własnymi środkami inwestują je w materiały, żeby kupić je po niższych cenach. Tak więc u niejednego inwestora panuje niepewność, czy ruszać z budową domu już teraz, czy poczekać do nowego roku, bo może ceny spadną. Co się będzie działo, trudno przewidzieć. Niestety w związku z zapowiedziami inflacji prognozy nie są dobre. Już została przekroczona górna granica celu inflacyjnego Narodowego Banku Polskiego trzy i pół procent. Inflacja w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego wzrosła cztery przecinek siedem procent w skali roku i była największa od prawie dekady. Moje zdanie i moje odczucia sprowadzają się coraz częściej, że to mi pachnie spekulacją. Przypominam, że mieliśmy już wcześniej kilkanaście lat temu taki okres jawnej spekulacji, gdzie gazobeton musieliśmy sprowadzać z zagranicy i był dostępny w dwóch kolorach, białym i szarym. Pamiętacie?
Przy obecnej sytuacji, jaka ma miejsce, cierpią na tym firmy budowlane, szczególnie te realizujące kontrakty w dłuższym terminie, bo muszą marżą pokazywać różnicę bieżących cen materiałów budowlanych do tych deklarowanych w ofercie. Cierpią też inwestorzy, bo drożeją ich przedsięwzięcia. Karuzela wzrostu cen materiałów kręci się i wielu ekspertów prognozuje to zjawisko jeszcze na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Płyta O S B, niekwestionowana królowa podwyżek. Słyszymy, że rekordowo wysoki wzrost cen płyt O S B wynika z sytuacji na światowym rynku drewna. Otóż sprawy na dzień dzisiejszy mają się tak, że globalny popyt na drewno spadł, bo cena za tysiąc stóp deskowych spadła z poziomu tysiąc siedemset dolarów za tysiąc stóp deskowych do poziomu pięćset pięćdziesiąt dolarów za tysiąc stóp deskowych. I sprawa ma się tak, że mało kto o tym pisze, a dwa, że ceny produktów z drewna jednak u nas rosną i punktu z otrzymania jak nie widać, tak nie widać. Mówi się też, że głównymi przyczynami jest wzrost kosztów drewna i żywic do produkcji płyt. Żywice są też trudno dostępne, po prostu brakuje ich na rynku, co nie poprawia sytuacji. Do tego dochodzi drożejąca energia oraz paliwo, a przyjęło się, że jak rosną ceny paliw, to i transport, i kółko się zamyka. Ja po prostu myślę i z tego, co obserwuję, ciśnie się na język słowo spekulacja i zmowa producentów. Bo jak wiemy, to oni dyktują ceny. I coraz częściej potwierdza się, że magazyny płyt O S B począwszy od fabryk są pełne, tylko ograniczyli produkcję, bo po co produkować za dużo i tak kupimy, bo musimy. Takie jest moje zdanie. Tak samo ma się sprawa ze styropianem. Dla przykładu, w ciągu ostatnich kilku miesięcy kilka razy wzrosły ceny styropianu. Jak wynika z analizy rynku przygotowanego przez Stowarzyszenie Wykonawców Elewacji, jeszcze w styczniu tego roku metr sześcienny kosztował sto czternaście złotych, a już w sierpniu trzeba było zapłacić dwieście sześć złotych. To wzrost o ponad osiemdziesiąt procent. Co więcej, wydaje się, że tendencja wzrostowa się utrzyma. Można tu też przytoczyć aspekt, dlaczego tak bardzo nie drożeje wełna. Moje zdanie jest takie, że po prostu jest za duża konkurencja. Tak samo jest z kablami elektrycznymi. Tak więc od początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego ceny drewna wzrosły o ponad osiemdziesiąt procent, a miedzi i stali nawet o sto procent. Koszty farb i lakierów wzrosły o ponad trzydzieści procent, a polimerów o sześćdziesiąt procent.
Jeśli jesteśmy już przy cyferkach, oto zestawienie procentowe podwyżki w porównaniu z rokiem dwa tysiące dwudziestym. O tyle podrożały najpopularniejsze materiały budowlane. Płyty O S B podrożały o sto jeden procent od stycznia dwa tysiące dwudziestego. Izolacje termiczne o pięćdziesiąt cztery procent, sucha zabudowa o czterdzieści jeden procent, produkty w segmencie dachy rynny o dziewiętnaście procent, otoczenie domu osiemnaście procent, instalacje ogrzewanie szesnaście procent, instalacje wodochronne piętnaście procent, ściany kominy czternaście procent, stolarka trzynaście procent, oświetlenie, elektryka, ogród i hobby, narzędzia, płytki, łazienki, kuchnie o dwanaście procent, wykończenia jedenaście procent, chemia budowlana dziewięć procent, farby, lakiery osiem procent, wyposażenie A G D osiem procent, dekoracje siedem procent, cement i wapno sześć procent. Idźmy dalej. Przy wyborze pokrycia dachowego więcej zapłacimy teraz za zakup blachodachówki niż dachówki ceramicznej. I można tu wymienić więcej takich anomalii cenowych, bo na przykład cena za jeden metr sześcienny płyty O S B osiąga nawet trzy i pół tysiąca złotych, podczas gdy cena hurtowa drewna budowlanego C dwadzieścia cztery waha się od dwa tysiące sto złotych do dwóch i pół tysiąca. Jest podaż, jest popyt. I to taki popyt, że wydłużyło nawet trzykrotnie czas oczekiwania na realizację zamówień. Summa summarum, rynek budowlany bardzo się nagrzał. Mamy rekordową liczbę mieszkań w budowie oraz sytuację, gdzie Polak buduje swój dom. Dlaczego? Bo przekalkulował, że zamiast wydawać milion złotych za sto metrów kwadratowych w mieście, może mieć w tej cenie dom z ogrodem dwadzieścia kilometrów od centrum. Jest jednak światełko w tunelu, bo pojawiają się już pierwsze symptomy świadczące o stopniowym wyhamowaniu wzrostu cen materiałów budowlanych. Mowa tu choćby o ustabilizowaniu się cen zakupu styropianu oraz zwiększeniu jego dostępności z kilku tygodni nawet do kilku dni. Nadzieję dają także spadki cen drewna notowane na giełdzie amerykańskiej. Od marca bieżącego roku do końca czerwca bieżącego roku koszty zakupu drewna budowlanego na amerykańskim rynku obniżyły się nawet o około sześćdziesiąt procent. A pamiętajmy, że to właśnie skoki cen tarcicy oraz materiałów termoizolacyjnych zapoczątkowały ostry trend wzrostowy materiałów budowlanych w bieżącym roku. Mimo to eksperci na razie sceptycznie podchodzą do prognozowania jakichkolwiek obniżek cen materiałów budowlanych do końca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.
Tak więc ciężko wyczuć, jaka będzie dalej sytuacja. Eksperci i analitycy rynku twierdzą, że tempo wzrostu cen materiałów budowlanych na polskim rynku powinno się zmniejszać po zakończeniu sezonu budowlanego, czyli najpóźniej pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Z kolei inni eksperci zakładają, że wzrosty cenowe materiałów budowlanych potrwają jeszcze przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Po prostu trzeba nam czekać, bo to pewnie czas zweryfikuje te wszystkie prognozy. Ja jednak raczej obstawiam tą drugą opcję, czyli ceny materiałów budowlanych będą dalej rosły z uwagi na popyt, który napędza tą całą sytuację na polskim rynku budowlanym. A jak wy odczuliście te rosnące ceny przy waszych budowach domów czy remontach? Co myślicie o tej sytuacji? Zachęcam do komentowania i do wymiany spostrzeżeń. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam do subskrypcji kanału, nie ominą Cię kolejne materiały, jakie dla Was nagrałem. Jeśli film się podobał, zostaw łapkę w górę. I pomimo poruszenia smutnego tematu dla Was inwestorów, jak i wykonawców, życzę Wam jednak miłego dnia. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Hej!